Wykorzystania środka ciężkości. Tak, tutaj jest bańka wstańka, którą jakkolwiek się przewróci, ona i tak wróci do pionu. Ponieważ właśnie tutaj jest określony środek ciężkości. Zobaczyć. No, dalej. Tutaj jest taki trik, który wykorzystuje zwykły widelec i łyżkę i zapałkę. Ta właśnie zapałka, ona utrzymuje łyżkę i widelec w powietrzu. Też właśnie tutaj też jest właśnie wykorzystanie środka ciężkości. Dalej.
I to jest to środek ciężkości, tak?
Tak, to jest wszystko tutaj dotyczy środka ciężkości. Tutaj dalej jest poczucie równowagi, czyli też tutaj mamy, z koleżanką określiłyśmy środek ciężkości, dzięki któremu to wszystko się
Dzisiejszy dzień w gimnazjum numer 1 jako niecodzienny widzimy. Widzimy jakieś zajęcia z fizyki, ale nietypowe. Na czym to polega?
To jest wystawa zestawów demonstracyjnych przygotowanych głównie przez uczniów z materiałów codziennego użytku oraz zabawek, które wypożyczył nam Instytut Fizyki Akademii Pomorskiej w Słupsku. O co chodzi właściwie? No, wszyscy wiemy, znaczy wszyscy wiemy. Ja zdaję sobie sprawę, że fizyka jest przedmiotem trudnym, niezrozumiałym i chcielibyśmy jakoś pokazać tą fizykę z innej strony, tak? Odkryć, że wszystkie prawa fizyczne są ukryte w takich prostych urządzeniach, nawet takich zabaweczkach, tak? Schodzący piesek, czy kula plazmowa, czy nawet taka kolorowa sprężynka, tak? No i właśnie ten dzień jako alternatywa do Dnia Wagarowicza, bo nie oszukujmy się, pierwszy dzień wiosny to głównie był traktowany jako dzień Wagarowicza, jako dzień nauki i zabawy jednocześnie. A może odwrotnie, zabawy i nauki przy okazji, że uczniowie może nawet nie będą świadomi, że czegoś się nauczyli, coś wynieśli.
Czy te różne ćwiczenia można było zaobserwować na zajęciach lekcyjnych?
Tak, ale tylko część, bo mamy mało czasu, tak? Program przynajmniej z fizyki jest bardzo przeładowany. Staramy się my, nauczyciele, pokazać, ale na pewno nie pokażemy tego wszystkiego, co uczniowie dzisiaj mogą zobaczyć.
Rozumiem, że takie zajęcia przybliżą każdego ucznia do fizyki.
Mam nadzieję, no taką mam nadzieję, taki Taki był pomysł i zamysł.
Kto wykonywał w większości tych wszystkich przyrządów?
Te przyrządy wykonywały dzieci pod moim kierunkiem, tak, wskazówki liczne. Czasami pomagałam, no ale głównie same. One bardzo dużo pracy włożyły właśnie w przygotowanie takich zestawów demonstracyjnych i na pewno dużo wyniosły. Nawet właśnie te dzieci przede wszystkim, które to przygotowywały.
Zwróciłem uwagę, że wszyscy, którzy prezentowali te urządzenia, są bardzo dobrze przygotowani pod względem prezentacji.
Tak, no tak. Pod względem merytorycznym tak starałam się. Oni też się starali, tak, bo to zawsze działa w dwie strony. Także razem pracowaliśmy i cieszę się, że jest taki efekt, że są bardzo dobrze przygotowani.
Czy takie ćwiczenia można pokazywać częściej? Dlaczego to się staje tylko raz do roku właśnie przy Dnia Wagarowicza?
No ten Dzień Wagarowicza to po prostu był taki dzień, żeby troszeczkę im luźniej zorganizować. Dlaczego tylko raz? No na lekcjach, tak jak już powiedziałam, no mamy mało czasu, tak? Staramy się oczywiście, ale też fakt taki właśnie festyn, że oni przychodzą, nawet nie wiedzą, że na lekcji fizyki jest dobry, no.
Oby to z pożytkiem dla uczniów.
My przygotowaliśmy ciecz newtonowską. Ciecz newtonowska to niesamowita substancja, która w zależności od siły, z jaką na nią działamy, zachowuje się albo jak ciecz, albo jak ciało stałe. Mogę zaprezentować.
Prezentuj, prezentuj.
Widzimy? Dodaj więcej wody.
Nie, to tak ma być, pan.
Widzimy, że ciecz newtonowska zachowuje się jak ciecz. Rozpuszcza się nam w rękach.
Tak, dalej.
Połóż ją. Czekajmy, aż się rozpuści. Ale gdy uderzymy w nią, nie rozpryśnie się na boki, tylko zachowa się jak ciało stałe.
Miska do mizerii.
No to cała tajemnica.
Składniki.
Co tu jest?
Fontanna Herona.
Tak.
Dzięki ciśnieniu z jednej butelki do drugiej przychodzi powietrze i bez żadnych silniczków woda wylatuje drugim wężykiem.
I napełnia się tam butelka.
I butelka napełnia.
Tak.
Bez żadnych silników, bez żadnych inwencji, tylko dzięki ciśnieniu.
A tam się butelka napełnia.
To też się butelka napełni. Jeszcze raz, jak to się nazywa?
Fontanna Herona. Klepsydra kropelkowa, która odmierza czas dzięki gęstości cieczy. To jest tak jakby z piasku, tylko że wykorzystaniem praw fizyki.
To jest termometr, dzięki któremu odczytujemy temperaturę, która znajduje się od dołu. W tym momencie mamy temperaturę około 20 stopni. Odczytuje się od dołu, ponieważ gdy jest ciepło, temperatura w cieczy maleje i upada na dół. A podczas zimna temperatura, znaczy się gęstość cieczy właśnie opada. Znaczy się zwiększa się i te fiolki latują do góry.
Już?
Tu mamy nurek Kartezjusza. Widać w nim nurek, który jest wypełniony powietrzem. Kiedy ściskamy, nurek płynie na dół, a kiedy puszczamy, wypływa na górę. Dzieje się tak, ponieważ kiedy ściskamy, powietrze zostaje ściśnięte, a woda wypływa do niego, dzięki czemu on się zanurza. Kiedy puszczamy, woda, która do niego wpłynęła, wypływa i po prostu nurek znowu wyłania się na wierzch.
Tak, to się wchodzi.
To jest taki silnik, on działa, pole magnetyczne się tam wytwarza.
Tak. I co tu jest?
To jest magnes, tam pod spodem tu bateria i drut miedziany.
A magnes gdzie?
Tam pod spodem, tak.
Pod spodem, tak?
I to jest zwykły magnes?
Taki mocny.
Jaki?
Mocny taki neodymowy.
Mocniejszy.
Tak. A drut z czego?
No miedziany, tak?
Są ćwiczenia dotyczące drgań i fali, i ogólnie akustyki. Wiadomo, że im są krótsze fale, tym bardziej częste jest większa częstotliwość i dźwięk wyższy. Dlatego im jest dłuższa deseczka na przykład w cymbałkach, tym fale mają więcej jakby miejsca, żeby się rozchodzić i są dłuższe, dlatego dźwięk jest niższy.
Tak samo jest tutaj, tylko to jest takie słabe. Puste pudło rezonansowe wzmacnia dźwięk. Normalnie nie byłoby nic słychać. Tak słychać, a jak się zatka, to nie słychać. Tak samo jest tutaj. Sprężyna sama w sobie dźwięku nie wydaje, ale w połączeniu z pustym pudłem wydaje dźwięk głośny. Prosty instrument można zrobić z butelek pustych, w których jest odpowiednio różna ilość wody. Dzięki temu słup powietrza, w którym rozchodzi się dźwięk, jest różny. Dźwięki też są różne.
Tutaj mamy tak jakby pierwszy projektor. Działa on na tej zasadzie, że wkładamy do niego tutaj specjalne szablony i wtedy, patrząc przez te dziurki, będziemy widzieć obraz. Tutaj jest przykładowo skacząca małpa.
Momencik.
Mamy tutaj złudzenie optyczne, mamy smoka, który jeśli padają promienie słoneczne i patrzy mu się w oczy i się porusza głową, to mamy wrażenie, że głowa się porusza, ponieważ jest ona wklęsła i właśnie to sprawia, że wydaje nam się, że jest w ruchu. Mamy też zegar, który ma wskazówki odwrotne niż prawdziwy zegar. Mamy też tutaj właśnie takie różne zabawki i różne właśnie złudzenia optyczne. To jest godzina.
Magiczne oko polega na tym, że przez soczewkę, inaczej rozetę, widzimy pomnożony 20 razy obraz.
No i obracamy, tak.
Słuchajcie, jaki jest cel tej imprezy? Doskonale zdaję sobie sprawę, że fizyka jest tak klasą trzecią D, jeszcze osobami z pojedynczymi z innych klas. Chcielibyśmy porozumienie się wykonanych własnoręcznie przez waszych kolegów oraz zabawek, które wypożyczył nam Instytut Fizyki Akademii Pomorskiej w Słupsku. Słuchajcie, wszystkie te zestawy, ich działanie opiera się na prostych zasadach fizyki. Tak, chcemy, żebyście je odkryli. Dlatego teraz macie okazję bawić się i uczyć. Tak? Zapraszamy do zabawy i prosimy serdecznie dotykać eksponatów.